W środę dziewiętnastego czerwca uczniowie Zespołu Szkół Ponadpodstawowych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu zakończyli rok szkolny dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście.
Bieżący rok szkolny dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście kończy około czterystu uczniów i to jest dwieście sześćdziesiąt sześć osób w liceum i sto pięćdziesiąt pięć osób w technikum. Był to rok bardzo owocny w różnego rodzaju działania i osiągnięcia. Chyba najpiękniejszym, najlepszym dowodem jest tego, że około dziewięćdziesiąt osób w tym roku otrzyma świadectwo z wyróżnieniem, czyli osiągnęło w wynikach nauczania co najmniej cztery siedemdziesiąt pięć. Cieszy nas to bardzo, dlatego że jednocześnie te osoby nie skupiły się tylko i wyłącznie na osiąganiu dobrych wyników w nauce, ale również na tym, aby osiągać sukcesy w różnych dziedzinach. Mamy olimpijczyków, mamy laureatów różnorakich konkursów o zasięgu powiatowym, wojewódzkim czy ogólnopolskim. Oczywiście są tu i zawody sportowe, i różnego rodzaju turnieje o charakterze intelektualnym. To potwierdza jakby sukces nauczania skupiony na tym, aby w młodym człowieku rozwijać nie tylko jego umiejętności o charakterze stricte intelektualnym, aby też wzmacniać jego poczucie własnej wartości, rozwijać pasję. I myślę, że ilość konkursów, ilość wystąpień osób, które w sobie odnalazły potencjał, jest dowodem na to, że nauczyciele ten potencjał odkryli, wzmocnili to poczucie własnej wartości i tym samym wraz ze swoimi uczniami osiągnęli wspaniały sukces. Cieszę się również, że na dzisiejszym apelu, e, wspólnie z nami świętowali ten dzień nasi absolwenci, którzy po latach wracają, czyli są potwierdzeniem na to, że szkoła jest ważna w życiu młodego człowieka i ma bezpośredni wpływ na to, jak to życie wygląda. Oczywiście są nasze zaprzyjaźnione instytucje, którym serdecznie dziękuję za to, że przez ten cały rok szkolny przy okazji różnorakich, e, imprez, uroczystości, akademii zawsze nam pomagały, zawsze mogliśmy liczyć na ich wsparcie, a tym samym młodzież widziała, że w środowisku lokalnym, jeżeli jest dobra współpraca, to naprawdę wiele pięknych rzeczy można osiągnąć.
Uroczysty apel rozpoczął się w auli szkoły o godzinie dziewiątej.
Do hymnu państwowego.
Tradycyjnie z okazji zakończenia roku szkolnego uczniowie przygotowali nietuzinkowy występ artystyczny.
Ladies and gents, this is the moment you've waited for. Searching in the Dark, your sweat soaking through the floor. Buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's here this moment, don't care what comes after. Yeah, I feel the dreams that you see getting closer. Just surrender, cause you feel the feeling taking over.
It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall that's holding on you now. So tell me, do you wanna go? Where it's coming all the night. Where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you.
This is the greatest show.
We light it up, we won't come down.
Can't stop us now.
Watching it come true, it's taking over you.
This is the greatest show.
W uroczystości wziął udział wicestarosta lubański Konrad Rowiński.
No po pierwsze to gratuluję roku szkolnego, bo na pewno był trudny z pewnymi perturbacjami, ale z tego co widzę, młodzież jest w dobrych nastrojach, w świetnych. Myślę, że ten rok był pracowity dla wszystkich, i dla nauczycieli, i dla uczniów. I chcę zwłaszcza uczniom no, pogratulować sukcesów, które w tym roku szkolnym było naprawdę dużo. Życzę udanych wakacji, wspaniałej pogody i życzmy sobie, abyśmy, aby uczniowie wszyscy spotkali się pierwszego września.
Udanych wakacji swoim koleżankom i kolegom życzył przewodniczący samorządu uczniowskiego Szymon Wołoszyn.
Kolejny rok nauki za nami. Był to ciężki rok, ciężki na pewno dla klas pierwszych. Jako że są nowi w tej szkole, to nowe, nowe wrażenia, nowi nauczyciele, nowe, nowe chwile w naszej szkole. Ale też był ten rok ciężki dla maturzystów, bo matura, nowe, nowe życie tak naprawdę, wkroczenie w ten dorosłe życie. No, przyszły rok będzie, będzie też wyzwaniem dla nas wszystkich, bo będziemy mieli więcej uczniów, przyjdą jeszcze szkoły podstawowe, szkoły gimnazjalne. Jest to wyzwanie nie tylko dla nauczycieli, ale też dla, dla nas, dla nas uczniów, żeby współ-, wspólnie stworzyć jakąś dobrą, dobrą atmosferę. Ale jak na razie chciałbym, żeby wszyscy uczniowie myśleli o wakacjach, ponieważ dziesięć miesięcy za nami ciężkiej nauki. Dlatego życzę wszystkim wszystkiego dobrego z okazji z wakacji, bezpiecznych, żeby wszyscy wrócili cali, zdrowi we wrześniu do szkoły.
Kolejny rok szkolny dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia rozpocznie się w poniedziałek drugiego września.